Dzisiaj jesteśmy na wyspie Pag, która oferuje tutaj wspaniałe widoki księżycowe. Ona kiedyś była zalesiona. Jest tutaj bardzo ładnie. Wyspa Pag słynie też z serów, z innych rzeczy. Będziemy w miejscowości też Pag. Zobaczymy, co tu się dzieje. Teraz idziemy na punkt widokowy, zobaczyć tutaj ładne widoki. Jest dość wąsko, żeby dojechać tutaj pod ten punkt widokowy. Parking jest dość duży. Jeszcze wcześniej są miejsca, gdzie można się zatrzymać, więc nawet tutaj w sezonie była możliwość bez problemu zaparkować. Tylko się jedzie po drodze szutrowej. Trzeba uważać, jest też dość wąsko. Tutaj możemy zobaczyć teraz mapkę. Dotarliśmy do punktu widokowego. No, widok oddaje, jest ładny. Nie idzie się daleko, więc warto skorzystać z opcji. Dzieci mogą porzucać kamieniami. Można sobie zrobić ładne, pamiątkowe zdjęcie. Ale upał jest straszliwy. Jesteśmy w miejscowości Pag, na wyspie Pag. Będziemy teraz oglądać tutaj to miasteczko i patrzeć się, co ono nam pokaże. Na pewno trzeba być tutaj zaopatrzonym w gotówkę, ponieważ parkometry są płatne tylko gotówkowo.
Jest aplikacja.
Jest aplikacja, ale po ichniejszemu. Dzisiaj żona mi podpowiada, że Pag to miasto też koronek, więc tutaj panie sobie ładnie wyszywiają.
Pomnik pani koronczarki? Koronkarki? I tu jest muzeum też z tyłu, możecie zobaczyć koronki.
Przemieszczając się przez Pag cały czas widzimy klimatyczne uliczki, klimatyczne miejsca. Jest tu dużo ładniej, dużo bardziej mi się podoba niż Zadar. W Zadarze było zbyt tłoczno, tu jest spokojniej i ma taki klimat małego, ładnego miasteczka.
Potwierdzam.
Powiedz, co jesz?
Jem burka z sirem i jest to wyśmienite.
Jedliśmy dobre lody, wypiliśmy dobrą kawę mrożoną, jesteśmy przesłodzeni, ale miejscowość Pag jest naprawdę urokliwą, ładną miejscowością. Szkoda, że nie można zaznać troszeczkę spokoju, bo człowiek może się tu zrelaksować i polecam jak najbardziej tu przyjechać.
Więc jeżeli szukacie miejsca, w którym możecie znaleźć chwilę spokoju, ciszy i relaksu, polecamy.
W tej lodziarni właśnie jedliśmy. Całkiem spoko, smaczne. Mogę polecić z czystym sumieniem. Może nie wybitne, ale takie 8 na 10. Pag ma też tutaj takie specjalne miejsca, w których zbiera się sól. Woda morska jest wpuszczana do takich zatok i kiedy ta woda wysycha, to ta sól jest zbierana. Teraz też jesteśmy tutaj pod Muzeum Soli.
Co do Muzeum Soli, bo nie powiedziałem. Wejście dla całej rodziny wynosi 7 euro. Tak samo zapłacili trzyosobowa rodzina i tak samo zapłaci rodzina czteroosobowa. Nie wiem, czy pięcioosobowa rodzina już się w to wlicza. Trzeba by było się dowiedzieć. A osobny bilet dla dorosłego 4 euro. Czy warto? Nie wiem, ale można się trochę ochłodzić i dowiedzieć się czegoś o soli. Jesteśmy na samym krańcu wyspy Pag, w miejscowości Lun, w której znajdują się drzewa oliwkowe, gaje oliwkowe, które można nawet zaobserwować zaraz po drodze. Najstarsze drzewo oliwkowe, które znajduje się tutaj w Lun, ma 2000 lat. Wejście do gaju oliwkowego jest jednak płatne w Lunie. Wejście dla dorosłych 5 euro, dzieci do 7 roku życia za darmo. Więc, no jak widzicie, dużo atrakcji w Chorwacji jest po prostu dodatkowo płatnych. Warto mieć gotówkę też, bo nie wszędzie zapłacicie kartą. I zobaczymy, czy warto. Idziemy przed siebie. Dla mnie to bardziej drzewo jak drzewo, no. Drzewa nie dają za dużo cienia. Jesteśmy o godzinie 14, mamy sierpień. Słońce nie kładzie się, jest u góry. No jest straszliwy upał, żeby tak tu iść w ciągu tak upalnego dnia. Fakt, że idziemy sami, jest spokojnie, ale nikła przyjemność jest ze spaceru w takim upale. Ale można zaobserwować dużo drzew oliwnych w wielu kształtach, popodziwiać się. Ale wszystko wygląda podobnie. Zobaczymy, jak tam najstarsze drzewo, które ma powyżej 2000 lat.
Proszę Państwa, tutaj mamy najstarsze drzewo oliwkowe. Ono ma ponad 2000 lat, dalej wypuszcza owoce, oliwki. Ale czy było warto w ten upał tak się poświęcić? Myślę, że nie, ale jeśli się wybierzecie tu na wieczorny spacer, to jak najbardziej.